Botoks w Korei wstrzykuje się w miejscach, których byście się nie domyślili, więc ja wam powiem. A jeżeli nie interesują cię takie rzeczy i masz botoks w nosie, to Koreańczycy też, ale w sensie dosłownym, bo zaczniemy właśnie od nosa. Botoks ten wstrzykuje się tutaj pod nosem i służy on temu, że kiedy się uśmiechamy, to zobaczcie, mój nos się rozszerza, a chcemy, żeby ten nos się tak nie ruszał i wtedy jest on optycznie mniejszy nawet kiedy działacie mimiką. Botoks w szyi. Pamiętacie to słynne zdjęcie Kim Kardashian z Instagrama, na którym wycięła sobie ten mięsień tutaj schodzący z szyi do ramienia? No właśnie, ten botoks wstrzykuje się właśnie tutaj. Każdy z nas ma ten mięsień, jest taki duży i na zdjęciach czasami wychodzi trochę niekorzystnie, a idole, idolki, którzy mają tak pięknie, wiecie, szyję pod kątem prostym do ramienia, często mają właśnie botoks w tym mięśniu, żeby go rozluźnić i osiągnąć taki look. Botoks pod pachami to metoda, którą pewnie znacie, bo u nas stosuje się na nadmierną potliwość. Natomiast w Korei niektóre osoby decydują się na taki wybór, ponieważ nie chcą, żeby ich pot zostawał widoczny na ubraniach, mimo że ich pot nie ma zapachu, więc już tutaj mają trochę wygodniej. I po to sięgają też często idole, no bo wyobraźcie sobie, że tańczą na tej scenie, pocą się widocznie na twarzy, to możemy zauważyć, a mimo wszystko ich ubrania są nietknięte. Dajcie znać, jakie jest wasze podejście do tego typu zabiegów i czy któryś z nich moglibyście sobie wykonać. No i zaobserwujcie po więcej treści o Korei Południowej i K-popie.